Takie bym też chciała mieć. Super pomysł.
Takie brawa dla tego, kto to zrobił. Ocieplane rajstopy. Mistrzostwo świata na tą zimę.
A co ty tutaj masz?
A co chcesz zobaczyć?
Na pewno.
No to zapraszam. Babcia, która zawsze pilnuje gołe kostki.
Takie bym też chciała mieć.
Byś chciała?
Mhm. Tylko nie w takim kolorze akurat.
No, a to są rajstopy. To są leginsy. Ja mam na sobie.
Aha, tu te są fajne też.
Mam takie jedne dla ciebie.
Mhm. Tak?
No, zaraz ci przyniosę.
No dobra.
Dla ciebie, żebyś była przygotowana na zimę.
Mm.
Tak samo jak i ja, czarne leginsy ocieplane. W takim bazarku mogę ci pokazywać.
Eleganckie. Eleganckie, bardzo ładne.
Więc na zimę jesteśmy przygotowane.
Fajne, naprawdę fajne. Będą, będą, będą?
Będą. Na ciebie będą. Stopy też ci mogę ogarnąć, jak chcesz.
Mhm. Stopy to bym chciała czarne.
Ci masz, kochana.
Mhm.
Proszę cię, masz rajstopy czarne.
O, eleganckie, brawo, brawo, brawo.
Gorące brawa dla tego, kto to wymyślił. My jesteśmy przygotowane.
Mm.
Bardzo super, super pomysł.
Super.